Szok i niedowierzanie, Robert Lewandowski jest droższy niż cały zespół Macedonii Północnej. No szokująca tak naprawdę statystyka, jak widać. Dzisiaj przedstawię Wam porównanie finansowe właśnie tych yy, drużyn, dwóch reprezentacji Polski, reprezentacji Macedonii Północnej, wartość Roberta Lewandowskiego, a także no tutaj widzimy, że ta wartość praktycznie zmalała w ostatnim czasie. Wcześniej Robert był warty osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt milionów euro, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No oczywiście trzeba pamiętać, że w piłce nożnej pieniądze nie grają tak naprawdę, tak? Gdyby tak było, to Katar czy Arabia Saudyjska zawsze by była, te państwa zawsze by byłyby mistrzami świata. Natomiast no szokująca tak naprawdę jest tutaj wartość finansowa poszczególnych zawodników. Widzimy, że Robert Lewandowski według Transfermarkt warty jest sześćdziesiąt pięć milionów euro. Natomiast reprezentacja Polski jako całość warta jest dwieście osiemdziesiąt cztery miliony euro. Z kolei Macedonia Północna, wartość całej drużyny to jest czterdzieści osiem przecinek dziewięćdziesiąt pięć, no czterdzieści dziewięć milionów euro, tak? Czyli tu zdecydowanie praktycznie Robert Lewandowski jest cały droższy niż cała praktycznie drużyna Macedonii. Tutaj możemy sobie zobaczyć też, jeśli chodzi o Polskę, tak? Według rankingu FIFA jesteśmy teraz na dwudziestym miejscu, natomiast Macedonia jest na sześćdziesiątym ósmym miejscu, ale oczywiście nie może to nas zmylić, tak? To o niczym nie świadczy, to nie znaczy, że Macedonia może nam po prostu nie spuścić łomotu, że tak powiem brzydko. Natomiast rzeczywiście te proporcje są o, o, ogromne. Nie takie były drużyny, takie, które przyjeżdżały, e, wydawały się, że są lepsze, tak, a potem się okazało, że przegrywały. Natomiast zobaczmy sobie na wartość tutaj reprezentacji Polski. Wojtek Szczęsny trzydzieści milionów euro, Arek Milik trzydzieści pięć milionów euro, Krzysztof Piątek czterdzieści milionów euro, Piotr Zieliński czterdzieści milionów euro, tak? Tyle praktycznie są warci e, zawodnicy. Najtańszym piłkarzem, jeżeli tak można w ogóle powiedzieć, jeśli chodzi o drużynę Jerzego Brzęczka, jest to Thiago Cionek, który wyceniany jest na osiemset tysięcy euro, tak? Natomiast jeśli chodzi o Macedonię, to tam praktycznie tutaj najdroższych, pił-, najdroższymi piłkarzami jest Enis Bardi z Levante oraz Elif Elmas z Fenerbahce Stambuł. Tutaj ci zawodnicy warci są po praktycznie na dziesięć milionów euro, tak, dziesięć milionów euro, czyli widać, że tutaj ogromne są praktycznie dysproporcje finansowe. Natomiast trzeba pamiętać, że jakby wartość zawodnika to nie jest tylko wartość taka gdzieś po prostu na oślep, tak można powiedzieć, w przypadku Neymara. Tutaj też duża wartość Neymara to jest wartość jakby marketingowa. Natomiast u nas ta wartość rzeczywiście bierze się z umiejętności drużyny, tak, reprezentacji Polski, a jeśli chodzi właśnie o kadrę Macedonii. Natomiast czy są zawodnicy z takich drużyn, których byśmy mogli kojarzyć? Tak, są zawodnicy, w Macedonii są zawodnicy z F C Köln, z Palermo, Genoa, później mamy tutaj też Leeds United, Levante, Fenerbahce właśnie Stambuł, Spartak Trnawa, są także po prostu zawodnicy, jeden zawodnik jest ze Sportingu Lizbona, a nawet jest bramkarz z Arsenalu, tak? Także tutaj rzeczywiście, rzeczywiście po prostu Macedonia, jeśli chodzi o papier, no to praktycznie na papierze wygląda gorzej. Natomiast rzeczywiście reprezentacja Polski, tutaj zobaczmy liczba zawodników dwudziestu trzech, natomiast średnia wieku dwudziestu, dwadzieścia osiem lat, tak? Natomiast średnia wieku w przypadku Macedonii to jest dwadzieścia sześć przecinek dwa, czyli widzimy, że ta średnia wieku dla Macedonii jest mniejsza. No ale też polscy piłkarze grają w zagranicznych, lepszych tak naprawdę ligach, tak? Nawet jeżeli Wojtek Szczęsny nie wystąpi podczas tego meczu, bo wiadomo, że tam ma zabieg, miał zabieg łękotki, no to praktycznie tutaj mamy kolejnych świetnych bramkarzy, tak Fabiańskiego, czy po prostu innych bramkarzy, jeśli chodzi o, akurat o bramkarzy, to nie jest to problem w Polsce. Natomiast rzeczywiście no, te dysproporcje są ogromne. No, to, natomiast ja muszę powiedzieć tak, Macedonia będzie stawiała przede wszystkim na waleczność, tak, na zaciętość, będzie starała się w ten sposób po prostu ugrać. No, nieprzyjemna też będzie sytuacja, bo wiadomo, że to będzie praktycznie mecz w Macedonii, więc nieprzyjemna będzie sytuacja, jeśli chodzi o właśnie o kibiców, którzy będą dopingować swoją drużynę. Wątpię, żeby była jakaś duża grupa tutaj kibiców z Polski, natomiast rzeczywiście tutaj no, reprezentacja Polski będzie musiała się szykować na bój, tak? To nie jest łatwy spacerek, nie możemy zlekceważyć takiego przeciwnika, jakim jest Macedonia, bo dla nich to też się po prostu liczy, to są kluczowe tak naprawdę mecze, jeśli chodzi o tutaj te, te rozgrywki, także nikt nie odpuści, tak? Nikt nie odpuści praktycznie tych, tych meczów, a zaraz kilka dni później, praktycznie siódmego tutaj czerwca jest mecz z Macedonią, a dziesiątego czerwca już jest mecz z Izraelem, także jest krótki czas między tymi dwoma meczami. Rzeczywiście trzeba później dać radę, jeśli chodzi o mecz z Izraelem. Także tak to się prezentuje. Robert Lewandowski jest wyceniany na bardzo nisko, na sześćdziesiąt pięć milionów euro. Jeszcze niedawno był wyceniany praktycznie na osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt milionów euro, no ale też wiek leci praktycznie. Widzimy, że ma trzydzieści lat, osiemdziesiąty ósmy rocznik i też tytuły, jakie ma mistrzowskie na swoim koncie. Natomiast jeśli chodzi o nasz, naszą reprezentację, no tutaj mamy tylko jeden tak naprawdę, tak, tytuł, no, no, brakuje tych tytułów, tak samo jeśli chodzi o Macedonię, no to Macedonia w ogóle już nie ma praktycznie tych tytułów. Na pewno wszyscy czekamy, żeby nasza reprezentacja Polski w końcu coś ugrała.
No ale zobaczmy sobie tak, dwudzieste miejsce według rankingu FIFA Polska, chociaż niektórzy po prostu nie traktują zbyt poważnie tego rankingu, tak, że jest to ranking, ale w praktyce to zupełnie później inaczej wygląda. Natomiast Macedonia aż na sześćdziesiątym ósmym miejscu, czyli praktycznie trzy razy niżej, tak, to nie jest różnica tam, że na Macedonia jest na dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym czy trzydziestym miejscu, ale trzy razy powinna być, jest, jest praktycznie gorsza od nas. Ja zawsze mówię, że największym problemem reprezentacji Polski, jakikolwiek byłby selekcjoner, to jest to, że reprezentacja Polski zbyt szybko dostosowuje się do przeciwnika. I to jest największy błąd, absolutnie, tak? Nie wiem, czy to wynika z po prostu tutaj z naszej cech narodowych, czy piłkarze mają to we krwi. Natomiast polscy piłkarze grający w reprezentacji zawsze dostosowują się do przeciwnika, to jest absolutnie dla mnie błędem. Powinna narzucić swój styl gry. Nawet jest taka sytuacja, że na, gdyby Polska wygrywała trzy do zera, to pewnie piłkarze już później odpuszczą, będą sobie spacerkiem robić i tak dalej. Nie, trzeba grać do końca, tak? Nawet gdyby miał wynik być dziesięć, piętnaście do zera, dwadzieścia do zera, no nie spodzie-, nie spodziewam się po ma-, po meczu z Macedonią, żeby taki był wynik. No ale tak na przykład ostatnio był mecz, Norwegia e, tutaj grała tak z, już nie pamiętam jaką drużyną na Mistrzostwach Świata i tam był wynik dwanaście do zera, tak dwanaście praktycznie do zera, to była jakaś drużyna chyba z, z Afryki, czy jakaś mała wysepka. I tam rzeczywiście e, tutaj taki był po prostu wynik dwanaście do zera, e, czyli ta drużyna kompletnie się nie, nie, nie patyczkowała. I to jest naj-, zawsze największy błąd, jeśli chodzi o naszą reprezentację. Zobaczymy, jak Jerzy Brzęczek przygotował tą reprezentację. Mamy świetnych napastników: Lewandowski, Milik, Piątek. E, też był Kownacki, ale Kownacki został oddelegowany do reprezentacji U dwadzieścia jeden Czesława Michniewicza. E, taką ostatecznie podjął decyzję Jerzy Brzęczek. Natomiast tak, Lewandowski w świetnej dyspozycji, tytuły mistrzowskie. E, tutaj w-, jeśli chodzi o Bayern Monachium, występuje w Bayernie. E, praktycznie widzimy, że kontrakt ważny do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale już trwają negocjacje, jeśli chodzi o przedłużenie tego kontraktu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chce zakończyć praktycznie swoją karierę w Bayernie Monachium. E, też mamy Milika, który od lat występuje w Napoli, też chce po prostu przedłużyć kontrakt. E, no i Piątka w Milanie, który świetnie się prezentuje. Według mnie z całej tej trójki najbardziej głodnym bramek może być Piątek, ponieważ Piątek może czuć niedosyt, będąc w Milanie. E, tam była kiepska sytuacja, ponieważ Gattuso kompletnie nie potrafił postawić tej drużyny, poukładać. Milik, znaczy Piątek starał się, bardzo chciał, natomiast no, bez wsparcia kolegów, bez dobrego ułożenia taktycznego nie mógł wiele praktycznie zdziałać i ta tutaj i praktycznie Piątek był no, dwóch, trzech obrońców i nie miał szansy, natomiast jest rzeczywiście głodny gry. Mimo wszystko ja bym wprowadził na przykład Piątka, nawet jeżeli nie ma Jerzy Brzęczek takiego pomysłu, a trzeba pamiętać, że Jerzy Brzęczek chce grać standardowymi schematami, tak, znaczy utartymi tak naprawdę schematami, zawodnikami, na których polegał. Nawet się odnosił tego, mówił podczas konferencji prasowej, kiedy reprezentacja Polski odnosiła największe sukcesy, w jakim systemie gry były dyskusje. No w tym przypadku nie będziemy tu mówić, że Macedonią będziemy grać dwoma czy trzema napastnikami, raczej to będzie jeden, góra dwóch napastników. Natomiast powiedział, że no, Odwoływał się tak naprawdę do tego, kiedy najlepsze, największe sukcesy odnosiliśmy i chce rzeczywiście stawiać tutaj na sprawdzonych zawodników, sprawdzonych piłkarzy. Tak samo było z Piątkiem, który początkowo tutaj nie był wystawiany, także nie ma przekonania Jerzy Brzęczek, chce stawiać na pewniaków tej reprezentacji. No i Robert Lewandowski może być takim pewniakiem. No tak powiedziałem, Robert udany sezon, został królem strzelców w Bundeslidze, dwadzieścia dwa gole. Tutaj jeśli chodzi o Bundesligę, otrzymał tutaj pamiątkową, tak, tutaj nagrodę, jeśli chodzi właśnie o króla strzelców Bundesligi, tak zwana armata. Natomiast drugi raz praktycznie został królem strzelców w Bundeslidze. Natomiast ja bym na pewno widział taki duet, tak, Piątek i Piątek po prostu i Robert Lewandowski, to jest świetna tak naprawdę ofensywa. No ale jak na razie na papierze to tak wygląda, tak, tak wygląda po prostu, że Macedonia jest gorszą drużyną. Natomiast ja tak powiedziałem, ja bym jej po prostu nie lekceważył, tak, to może być duży błąd, jeśli zlekceważymy tą drużynę. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.